To bardzo dobra konferencja, która przedstawia zalety kształcenia podyplomowego. Jesteśmy świeżo po wykładzie pani profesor Kuski, która bardzo pięknie przedstawiła różnicę między kompetencjami a kwalifikacjami i chyba o tym trzeba głośno mówić, że dzisiaj nie wystarcza zdobycie kwalifikacji zawodowych, ale trzeba też mówić o kompetencjach. I tutaj właśnie jest taki łącznik pomiędzy tym, co mówi pani profesor, o co pyta pani. Dzisiaj nasi pacjenci, nasi podopieczni wymagają tego, żebyśmy jako personel medyczny, pielęgniarski, położniczy mieli wysokie kompetencje, żebyśmy zdobytą wiedzę potrafili przełożyć na ich dobro. Pacjent ma się czuć bezpieczny. Pora też głośno o tym mówić, że powinniśmy dążyć do humanizacji medycyny. Ja mówię o tym od jakiegoś czasu bardzo głośno, ponieważ jest to rzecz, którą obserwujemy niestety na różnych forach, na spotkaniach z grupami pacjenckimi, że oni się czują odosobnieni w procesie leczenia. Wszyscy jesteśmy specjalistami, ale ten czynnik ludzki, ten pacjent, ten podmiot naszego świadczenia gdzieś nam ucieka. I myślę, że to jest dobry czas do tego, żeby mówić o naszych kompetencjach w połączeniu z pacjentem, czyli z rolą takiego przewodnika po systemie jako pielęgniarki, która doskonale się w tą rolę wpisuje i potrafi spełnić oczekiwania pacjenta.
Praca w Centrum Onkologii jest to praca pielęgniarki wysokospecjalistyczna. Nasze leczenie jest oparte na wysokiej specjalistyce i pielęgniarki dzięki podnoszeniu takich kwalifikacji, rozwijaniu swojej wiedzy, umiejętności mogą zapewnić profesjonalną opiekę nad pacjentem, co daje pacjentowi bezpieczeństwo, że tak powiem, leczenia i opieki pielęgniarskiej.
Kompetencje możemy wykorzystywać na wszelaki sposób. Ważne, żeby te kompetencje były poparte, może nie zaświadczeniami, tylko żeby były poparte naszą wiedzą i doświadczeniem, które zbieramy w trakcie wykonywania zawodu, jak również podczas udziału w szkoleniach, w kształceniu podyplomowym, które między innymi promujemy na dzisiejszej konferencji. Strzałem w dziesiątkę niewątpliwie jest kurs edukator w chorobach układu krążenia oraz edukator w chorobach układu Oddechowego. Są to moim zdaniem wszechstronne szkolenia, które wykorzysta każda pielęgniarka, pielęgniarz. No, nie mówię o położnej, tak, bo to są stricte przeznaczone dla pielęgniarek szkolenia. Wykorzystają w swojej pracy zawodowej, nie tylko na oddziale intensywnej terapii, ale także na oddziale geriatrycznym, także na wszelakich innych oddziałach, gdzie stykamy się z pacjentami, którzy mają poza swoją podstawową chorobą również inne choroby. Tak więc uważam, że te dwa szkolenia są najbardziej trafione, niemniej jednak wszystkie są bardzo przydatne, jak również te związane z zakażeniami, z chorobami zakaźnymi, z chorobami z COVID. Do tej pory nie mieliśmy takiej sytuacji w przestrzeni publicznej.
Opieka długoterminowa. Jest to ten obszar działalności i samodzielności pielęgniarek, gdzie one mają tak naprawdę bardzo wielkie, szerokie pole do udowodnienia, że pozyskane dodatkowe kwalifikacje właśnie w systemie kształcenia podyplomowego mają tutaj zastosowanie, kurs EKG, no wiele, wiele takich kursów specjalistycznych, komunikacja, no to jest, wydawałoby się, bardzo młody, bardzo nowy kurs, natomiast z całą pewnością w każdej dziedzinie pielęgniarstwa ma zastosowanie, tak jak powiedziałam, czy to w podstawowej opiece zdrowotnej, którą też reprezentuję, a i w tej długoterminowej opiece, głównie dedykowanej seniorom, to są po prostu te kompetencje, które życie udowadnia, że mają po prostu zastosowanie.